Lazur powstała w 1929 roku, czyli w tym roku będziemy obchodzić 85-lecie.
Mm. Długo, nie?
W swojej historii nie zawsze produkowaliśmy sery pleśniowe, tylko sery pleśniowe.
Ja już miałam. Aha, wygląda tak.
Na początku działalności to oczywiście były tak jak wszystkie inne mleczarnie, czyli masło, twarożki, mleko. I to są takie produkty podstawowe. W roku 1956 no to było zjednoczenia i centralne planowanie.
Mhm.
Ustalono 4 mleczarnie w Polsce, które zajmą się produkcją sera pleśniowego typu Roquefort. To wtedy była licencja francuska. Na początku to był ser właśnie Roquefort. I po pewnym czasie tam Francuzi nie zgodzili się, żeby tej nazwy używać, ponieważ to jest nazwa zastrzeżona dla regionu i dla produkcji we Francji.
Dobre te sery.
W związku z tym powstała taka nazwa Rockpol, którą pewnie Państwo tam gdzieś tam znacie, bo ona bardzo długo funkcjonowała.
No wiem, wiem.
No i myśmy byli zakładem jednym z tych czterech, który produkował te sery Roquefort. To wtedy była spółdzielnia mleczarska bodajże w Ostrowie, bo Skalmierzyce należały do spółdzielni mleczarskiej w Ostrowie, to była jedna spółdzielnia. I takie sery tu były produkowane, a oprócz tego była normalna produkcja twarożku, masła i tak dalej. Po przemianach w 1989 roku zaistniała możliwość odłączenia się mleczarni od tej spółdzielni matki w Ostrowie, co tutaj nastąpiło. Spółdzielnia mleczarska Nowe Skalmierzyce przeszła na własny rozrachunek. Nastąpiło przejście na sam ser pleśniowy, ponieważ wychodziło na to, że ta produkcja, bardzo trudno jest utrzymać taki reżim higieniczny w zakładzie, który produkuje sery pleśniowe, dlatego że my z jednej strony musimy zabić wszystkie niepożądane mikroorganizmy w procesie mycia i czyszczenia zakładu, ale zostawić nasze, czyli nie można użyć, ponieważ nasze pleśnie to też są pleśnie.
Na samo.
W roku postanowiono, że zrezygnowano z wszystkich innych produktów i jesteśmy w tej chwili zakładem takim niszowym dość, który produkuje tylko jeden rodzaj produktu, ser z przerostem niebieskiej pleśni. My w tej chwili mamy w naszej gamie ser turkusowy, błękitny, srebrzysty, złocisty, nazwy i nazwa tego sera jest zmieniona na Lazur, tak jak firmy, bo do tego roku 90 bodajże 8, 2003 to był Rockpol cały czas, ponieważ taka była nazwa oficjalna, natomiast w momencie, kiedy spółdzielnia przyjęła nazwę Lazur, także nazwa naszego głównego produktu Została nazwana Lazur i w ten sposób jakby to jest w tej chwili to tożsame, mówiąc o Lazurze, jednocześnie kojarzymy to. Tak to proces produkcyjny trwa około 5 tygodni. Żeby wytworzyć ser taki, jak Państwo macie w sklepie, to 5 tygodni potrzeba, ale z tych 5 tygodni tu za chwilę zobaczymy pierwsze 4 godziny, jakby ten odcinek, który będzie, plus jeszcze następne 4 i to jest coś, co się w ogóle cokolwiek dzieje. Później to są tak zwane już etapy statyczne, czyli no jeszcze może solenie, ale to też są miejsca, gdzie raczej ser leży. W odpowiednich warunkach jest leżakowany, przechowywany tak, żeby wewnątrz niego rozwijała się pleśń. Ta pleśń musi mieć czas, musi mieć tlen i musi mieć odpowiednią wilgotność, żeby ser nie wysychał i w tych warunkach, w warunkach odpowiednich temperatury i wilgotności dochodzącej do prawie 100%, ser sobie leżakuje. I ten okres leżakowania plus później pakowanie finalne, czyli cięcie go na fragmenty i pakowanie, no to jest te 5 tygodni życia sera u nas. W związku z czym jakby to jest zamrożenie troszeczkę jakby no i kapitału, i zamrożenie tego mleka na ten czas, no to jest dzięki temu, że on jest tak produkowany, on też nabiera swojej wartości, bo bez tych przemian, które zachodzą w serze, no jego smak byłby zupełnie inny. Tu, jeżeli chodzi o tą produkcję, to co zaraz zobaczymy, to jak mówiłem, są te pierwsze 4 godziny, tu się najwięcej dzieje. Tutaj mamy mleko, które odbieramy od naszych rolników. Mleko przyjeżdża do nas naszymi cysternami i praktycznie w ten sam dzień bądź na drugi dzień jest przerabiane. To wynika z przepisów polskiego prawa, ale również z tego, żeby to mleko było jak najwyższej jakości, żeby im ono dłużej stoi, tym gorzej. Mimo że oczywiście temperatura jest bardzo niska, bo poniżej 4 stopni mamy, poniżej 6 stopni, około 4 stopni mamy mleko. Następuje pierwszy etapem jest jakby pasteryzacja tego mleka, ponieważ w Polsce tylko z pasteryzowanego mleka produkujemy sery. Oczywiście mleko tylko krowie, bo są różne, my też mieliśmy już próby w swojej historii produkcji z mleka na przykład koziego albo owczego. Natomiast generalnie w tej chwili przerabiamy tylko mleko krowie i wszystkie nasze sery są z mleka krowiego. Mleczarnie pracują w systemie nieciągłym, czyli takim zbiornikowym, czyli mamy jakiś zbiornik, do którego wlewamy mleko i potem do tego zbiornika dodajemy coś, jakieś tam dodatki, podgrzewamy, schładzamy, mieszamy, czekamy i ten zbiornik cały stanowi taką jedność i jeżeli jeden skończymy, nalewamy drugi, potem trzeci i tak dalej.
Dałeś sobie jeszcze ta dosypka?
To jest produkcja zbiornikowa, natomiast my mamy produkcję ciągłą. Urządzenie do produkcji ciągłej nazywa się koagulator. To jest urządzenie, które u nas jest od 3,5 roku zamontowane.
Takie w Polsce są dwa, znaczy oprócz naszego jeszcze jeden w Hochlandzie w Węgrowie, natomiast do serów żółtych, natomiast do serów pleśniowych to jest jedyne na świecie urządzenie. A generalnie 68. urządzenie wyprodukowane przez firmę Alpma, bo oni produkują od początku działalności każdy koagulator, bo tak nazywa się to urządzenie, pod indywidualne potrzeby klienta. Nasz jest wyprodukowany, poprzedziło to 2 lata prac technologów niemieckich i naszych, żeby w skrócie, żeby nie zepsuć sera, czyli żeby odtworzyć te warunki, które tradycyjnie tutaj były w mleczarni i przełożyć je na tą taką produkcję ciągłą. Produkcja ciągła w naszym przypadku polega na tym, że z jednej strony urządzenia wlewamy mleko, z drugiej strony wychodzi ser. I ten ser na końcu urządzenia, czyli po 4,5 godzinie jest formowany już w ten kształt. Mamy dwa rodzaje, albo bloki 2,5 kg, albo 3 kilogramowe walce. I w tym kształcie jest już zapakowany, znaczy już zapakowany, już uformowany. I tu już od tego momentu dalej tylko się go przekłada. Czyli już tutaj działo się wszystko, czyli mamy dodane wszystkie dodatki, mamy mleko przerobione na ser w ogóle, czyli oddzielona jest serwatka, zostaje ziarno serowe, mamy dodaną pleśń, mamy dodane kultury bakterii, mamy dodane probiotyki, jeżeli takie są, bo w srebrzystym i w złocistym są dodane probiotyki, tam Bifidobacter w przypadku srebrzystego i L. casei w przypadku złocistego. I ten ser dalej już najważniejsze i najwięcej przeszedł. Następne te 5 tygodni on sobie leży i czeka.
Jeszcze oddzielimy na przykład koagulatora i tutaj z koagulatora i z tego sprzętu ma za dużo serwatki, czyli on jest zbyt wilgotny.
Oczywiście wziąć następną operację, ale tę operację zobaczymy na filmie, dlatego że tam wszystko dzieje się dalej w zakładzie, gdzie generalnie nie wchodzimy, nawet my nie wchodzimy tam za często, tam wchodzi się po to, żeby sobie osączyć serwatki.
My musimy go
Taki proces trwa 2 dni i on wtedy nabiera jakby, my cały czas mierzymy jego wilgotność, ma taką wilgotność, którą my zakładamy, że jeżeli taką wilgotność na tym etapie utrzymujemy, to na końcu procesu w 5 tygodniach będziemy mieć wilgotność założoną normą i tym, co podajemy na opakowaniu. Oczywiście, jeżeli wszystko przebiegnie zgodnie z tym, co trzeba. Następnie ser jest solony. Taki proces solenia trwa też około 3 dni. I po tym procesie solenia jest nakuwany i później przekazywany do dojrzewalni, gdzie dojrzewa sobie praktycznie w warunkach tej 100% wilgotności, o której mówiłem, w niskich temperaturach dojrzewa tak długo, aż nie będziemy mogli go zbadać i zobaczyć, w jaki sposób, czy wszystko się rozwinęło prawidłowo. Sery wtedy nacinamy, badamy, sprawdzamy, czy pleśń się rozwija. Jeżeli się rozwija, to następnym etapem są Też jakby dojrzewanie, ale bardziej zależy nam na tym, żeby teraz je przyhamować, ponieważ gdybyśmy puścili to w tych wyższych temperaturach i na żywioł, no to ser by nam zbyt dojrzał. W związku z czym, żeby on był właściwym produktem, musimy temperaturę jeszcze obniżyć, no i odciąć dopływ tlenu. Wtedy ser przestaje się intensywnie rozwijać, natomiast nie traci swoich walorów i ten rozwój następuje tylko wewnątrz sera, gdzie jeszcze znajduje się tlen z poprzednich etapów. I ostatnim takim etapem jest krojenie, czyli konfekcjonowanie już sera na pakowni. To też zobaczymy, ponieważ tam mamy też takie okienko już z zewnątrz. Będziemy mogli podejść i zobaczyć. Pakownia jest podzielona na dwie strefy. Strefę czystą i strefę brudną, chociaż tak to się tylko nazywa. Strefa czysta to jest ta strefa, gdzie produkt jest rozpakowany, czyli tam występuje ser w postaci otwartej, bez folii, bez kartonów, natomiast po przejściu przez ścianę wszystkie taśmociągi zaczynają się po stronie czystej, kończą się po stronie tak zwanej brudnej i tam już jest produkt zapakowany w folię, pakowany w kartoniki i opakowania zbiorcze.
Piosenkami pozdrowienia przywozimy. Promień słońca ze Szczecina przysłał je. Płatek śniegu zakopiańskiej białej zimy. Aż z Giewontu moc ukłonów dla was śle. Cały kraj nas prosił oddać wam ukłony. Niech w piosenkach szumi wam sosnowy las. Pozdrowienia ślą rodzinne znane strony, które przecież wspominacie cały czas. A może razem powspominamy, a może razem coś zaśpiewamy. Czy może lepiej okrzyk wznieść? Niech żyje radość, uśmiech pieśń. Piosenka wiemy, że nie zna granic, że bez piosenki zabawa na nic. Więc moi mili, nadszedł czas, to Filipinki witają was. Pokłonimy się polskimi melodiami. Przez ocean je przywieźliśmy wam tu. Na piosenki odpowiedzcie uśmiechami, które wrócą do nas nocą w czasie snu. To najlepszy będzie rewanż za ukłony, a przesyłać je będziemy cały czas. Od najbliższych, od przyjaciół i znajomych, których przecież wspominacie cały czas. A może razem powspominamy, a może razem coś zaśpiewamy.
Czy może lepiej okrzyk wznieść? Niech żyje radość, uśmiech pieśni. Piosenka wiemy, że nie zna granic, że bez piosenki zabawa na nic. Więc moi mili, nadszedł czas, to Filipinki witają was.
Chodź, echo woła nas, wierzbą i manowcem. Chodź, chodź, dzwoni cały las, sosny i jałowce. Chodź, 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 jeszcze jeden raz, echo pięknie prosi. Chodź, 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 może wróci czas wrzosu i paproci. Bo chociaż nie ma nas, lecz może znajdziemy się w szumiącym borze. Hop, wiatr gałęzie gnie, echo okrzyk niesie. Hop, wołam, szukam cię w tym zielonym lesie. Hop, hop.